Witam Was bardzo serdecznie, kochani. Magdalena Knez, adwokat z Kancelarii Prawnej Osbornes. Mroźny, ale wieczny poranek, bardzo słoneczny. Króciutki filmik dzisiaj na temat wypadków na pokładzie samolotu. Wszyscy latamy do Polski, latamy po całym świecie i wypadki na pokładzie samolotu albo w czasie wsiadania bądź wysiadania z samolotu są bardzo częste. Zadzwońcie do mnie. Jestem adwokatem, który specjalizuje się w sprawach odszkodowań nie tylko na terenie Wielkiej Brytanii, ale również poza terenem Wielkiej Brytanii. Odpowiedzialność linii lotniczych jest odpowiedzialnością bardzo ścisłą. Dlatego też najprawdopodobniej będzie Wam się należało odszkodowanie, jeżeli wypadek stał się w czasie lotu, bądź w czasie wsiadania, bądź wysiadania z samolotu. Zapraszam Was bardzo serdecznie do kontaktu. Mój numer telefonu to 075 93 57 57 55. Pozdrawiam.